Wychowankowie Młodzieżowych Ośrodków Wychowawczych z całej Polski spotkają się w Puławach, by wziąć udział w jubileuszowych Mistrzostwach Polski szóstek piłkarskich. W zmaganiach weźmie udział sześć drużyn. Łącznie w eliminacjach Mistrzostw Szóstek Piłkarskich rywalizują reprezentanci blisko czterdziestu ośrodków wychowawczych z całego kraju, niemal czterysta osób z całej Polski. Celem organizowanych co roku mistrzostw jest wzrost motywacji do uprawiania sportów, zachęta do systematycznej pracy czy zmniejszenie zachowań niewłaściwych poprzez skanalizowanie emocji w wysiłku sportowym. Wydarzenie zostało objęte honorowym patronatem między innymi ministra sportu i turystyki, marszałka województwa lubelskiego, starosty puławskiego czy prezydenta Puław. Piłkarskie zmagania rozpoczną się w środę o godzinie dziewiątej na boiskach Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer jeden imienia Komisji Edukacji Narodowej.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.